Dlaczego Zalipia nie znajdziesz na liście polskich skansenów? Bo nim nie jest. Serio. To normalna, żyjąca wieś w województwie małopolskim, zamieszkana przez około 700 osób. I chociaż wygląda jak kolorowa bajka z malowanymi domami, studniami i płotami, to nie muzeum na świeżym powietrzu. Nie ma tu bramek, biletów ani godzin otwarcia. Za tymi malowanymi ścianami ludzie naprawdę mieszkają, jedzą obiad, robią pranie, żyją swoim codziennym życiem. Dlatego odwiedzając Zalipie warto pamiętać o jednej rzeczy. O szacunku. Nie wchodźmy bez pytania na podwórko, nie zaglądajmy ludziom w okna, nie stawajmy na środku drogi, bo dobre światło do zdjęcia. Ale są też miejsca, które można legalnie i bez stresu zwiedzać. Kilka chałup należy do Muzeum Okręgowego w Tarnowie i tam można zajrzeć do środka, posłuchać opowieści, zrobić zdjęcia bez poczucia, że właśnie włazimy komuś do kuchni. Zalipie to coś więcej niż atrakcja turystyczna, to tradycja, tożsamość i codzienność jego mieszkanek i mieszkańców. I to właśnie czyni je tak wyjątkowym. Zapisz ten film, jeśli planujesz kiedyś odwiedzić Zalipie, albo jeśli znasz kogoś, komu by się przydał.